Monika Mann 78. Aniu, opowiesz, jak się dowiedzieliście, że synek ma cukrzycę? A, tu wchodzimy chyba w tę kwestię pytań, które też odpowiadałam już na te pytania podczas mojego innego filmu, ale że tutaj jest konkretnie ten odcinek pytania i odpowiedzi, to odpowiem też jeszcze raz na te wszystkie pozostałe Wasze pytania. Synek miał 2 lata, bez przerwy pił wodę, cały czas siusiał do pieluchy, nie dawaliśmy sobie z tym rady. Poszliśmy z tym do lekarza i doktor skierowała nas na badanie krwi. Jak trafiliśmy do szpitala, to syn miał około chyba cukier w wysokości 700, gdzie około 100 to jest norma, czyli ten cukier był niesamowicie wysoki. I gdzieś około tygodnia trwało to niesamowicie duże u niego pragnienie i duża ilość siusiania. Tak się właśnie dowiedzieliśmy. Cerek 00789. Na co Pani narzeka najczęściej w domu? Chyba na to, że właśnie domownicy nie odkładają rzeczy na miejsce i że trochę jest taka zbyt mała samodzielność moich dzieci w sprzątaniu. Co motywuje Panią do sprzątania? Oglądanie innych youtuberek na YouTubie. Poważnie. Jak czasami mi się nie chce, to sobie obejrzę taki film i jak widzę, jak sobie pięknie posprzątały, to ja też chcę mieć tak w domu i właśnie zaczynam wtedy to robić. Jakie jest Pani największe marzenie? Pomijając takie marzenia gdzieś no górnolotne, tak, czyli pokój na świecie, żeby moja rodzina była zdrowa, co jest oczywiste, to są takie sprawy chyba, gdzie każdy marzy o takich rzeczach, ale takie moje prywatne marzenie to jest mały domek z ogródkiem. Ola Ambroziak 7890. Aniu, opowiedz, jak budżetujesz? Czy masz jakieś rady, aby starczało do końca miesiąca? Nie mamy wysokich dochodów. Mhm. To jest, mi się wydaje, że te problemy finansowe są nie do uniknięcia. Jakkolwiek, ilekolwiek byśmy zarabiali, zawsze będzie nam brakować. Słuchajcie, nie prowadzimy budżetu, o czym mówiłam już właśnie wcześniej. Zdarzało nam się też, że nie starczało do końca miesiąca, mimo no dosyć takich wysokich, dobrych zawodów, jakie mam ja i mój mąż. Natomiast powiem Wam, że mamy mieszkanie to wzięte całe na kredyt, drugie mieszkanie na dole, które przekształciliśmy na firmę, też w całości wzięliśmy na kredyt. Mamy dwa dosyć wysokie kredyty i wszystko, co mamy, po prostu wkładamy w te kredyty, plus ogrzewanie, prąd, co tam jeszcze jest, telefony i inne różne rzeczy. Jest ogromna ilość obecnie rachunków do opłaty. Ja nie wiem, nie mam pojęcia w ogóle, jak żyją ludzie, którzy zarabiają właśnie jeszcze mniej niż my. Powiem Wam, że ja naprawdę, tak jak nieraz mówię o tym w filmach, ja naprawdę bardzo skromnie się ubieram, jeśli chodzi o ubrania. Bardzo mało wydaję pieniędzy na ubrania, bardzo mało wydaję pieniędzy w ogóle na jakieś ozdoby w domu i tak dalej. Przede wszystkim zawsze robię najpierw opłaty wszystkie. Na drugim miejscu jest właśnie jedzenie, chemia i tam kosmetyki i jakieś tam leki, a za resztę sobie żyjemy i czasami na coś pozwalamy. Nie mam pojęcia, nam ledwie starcza na wszystko, powiem Wam. Naprawdę, nie mam pojęcia jak to, nie podpowiem. Trzeba szukać chyba sobie jakiegoś blogu o oszczędzaniu, o kimś, kto mądrze się wypowie na ten temat. I ja chyba też powinnam zacząć oglądać te kanały, bo mówię, ja mam podobną sytuację. Naprawdę. Żyjemy tak z miesiąca na miesiąc, że jak miałam stałą pracę, to zdarzało się tak, że przed kolejną wypłatą na koncie już prawie nic nie miałam, nie? Jakieś tam 20-30 zł już tak z duszą na ramieniu czekam, aż dojdzie ten kolejny przelew z wypłatą. No niestety, nie pomogę w tym temacie, bo jestem bardzo słaba też. No niestety, nie jestem kompetentną osobą w tym temacie, żeby udzielać porad. Sama sobie radzę tak byle jak. Jola Dudek 8379. Proszę o budżet domowy, jak zarządzacie i ile uda Wam się zaoszczędzić na holach zakupowych? Tak, staram się kupować takie produkty, które są na wyprzedażach. Na przykład chodzę do Carrefoura. Bardzo często właśnie zaglądam tam na produkty z krótkim terminem ważności i powiem Wam, że od tego właśnie zależy czasami, co będzie na obiad. Jeżeli uda mi się kupić ogórki z krótkim terminem właśnie ważności, to jako dodatek będą ogórki. Zdarzało mi się, że jakieś tam brałam makarony albo co tam jeszcze, na przykład kalafior mi się nieraz trafił albo brokuł, no to właśnie to było wtedy na obiad jako dodatek. Tak samo jeśli chodzi o mięso dla syna, to wtedy też, jeżeli mi się udało gdzieś na lodówkach z krótkim terminem ważności coś wyłapać, no to wtedy takie rzeczy właśnie były na obiad. Zawsze robiłam tak, że najpierw szłam na te przeceny, patrzyłam, co tam jest, jeżeli nic nie było, no to wtedy dopiero coś myślałam, co będzie innego na obiad. No, u nas zazwyczaj to są ziemniaki, jakieś tam kotlety, nie? To taki najczęstszy jest u nas obiad i do tego jakieś buraczki, mizeria, a takie klasyki, takie jak zazwyczaj w niedzielę się je, to my tak co niedzielę teraz jemy. No i często jemy też właśnie zupy zmiksowane, bo bardzo lubimy, ale odbiegam od tematu. Ile mi się udaje zaoszczędzić? Dokładnie to nie wiem, szczerze mówiąc. Staram się mieć we wszystkich sklepach też te karty dołączone do każdego sklepu, no na przykład ta karta Biedronka, karta Carrefour i tak dalej. I na tym też właśnie oszczędzam, bo zawsze jakieś tam nieraz zdarzało mi się, że jakiś bon 50 zł mi na przykład wskoczył, 50 zł na zakupy w Carrefourze. W weekendy mam 10% zniżki, jeżeli przekroczę 100 zł za zakupy, to jeżeli na przykład kupię coś tam za 97 zł, no to staram się coś dobrać za 3 zł, a dzięki temu później mam te 10% zniżki, czyli 10 zł taniej na przykład płacę, nie? Ale nie, ja mówię, ja nie jestem dobra w tym temacie oszczędzania. Niby dużo nie wydaję pieniędzy, a zawsze mi też brakuje, także nie, słaba jestem. Nie chciałabym Was wprowadzać w błąd i przekazywać informacji, które mogą Wam zaszkodzić.
Kim jesteś z wykształcenia, ty i twój mąż? Tak jak mówiłam o mężu, jeszcze się raz powtórzę, mąż jest prawnikiem, radcą prawnym. Ja z wykształcenia jestem neurologopedą, logopedą, oligofrenopedagogiem i filologiem języka polskiego. I pytanko na temat kieszonkowego dla dzieci. Ile i czy mają jakieś obowiązki? Pozdrawiam. Dzieci nie mają zbytnio obowiązków w domu. Niestety jakoś tak wyszło, jesteśmy słabi pod tym względem z mężem. Dzieci mają kieszonkowe. Syn raz w miesiącu dostaje na początku miesiąca 200 zł. Córka w poniedziałki dostaje 30 zł kieszonkowego. Córka ma trochę mniejsze kieszonkowo od syna, bo jest młodsza. Syn ma 200 zł dawane raz w miesiącu, ponieważ on potrafi oszczędzać, a córce musimy wydzielać raz na tydzień, bo ona potrafi pójść do Żabki i wydać wszystko w jeden dzień. Tak. Także zaczęliśmy jej tak troszkę, znaczy nie zaczęliśmy, tylko właśnie dlatego musi mieć takie cotygodniowe kieszonkowe, bo inaczej mogłaby wszystko przehulać. Beata im 8KD. Mówiłaś, że twój mąż nie lubi zwierząt, więc jak to godzisz, Aniu, żeby nie było kłótni? Jak to się mówi, i lis syty, i owca cała. No, tutaj naprawdę nie jestem w stanie inaczej tego powiedzieć, jak to, że chyba chodzi o miłość naszą. Po prostu mąż mnie kocha, <laughs> lubi, jak jestem szczęśliwa i się zgodził na te zwierzęta. To nie było tak, że od razu się zgodził. Te zwierzęta były wypłakane, wyproszone, każde zwierzę musiałam wypłakać, wyprosić i w końcu się godził. No, ale to też było tak, że za każdym razem obiecywałam i dotrzymuję słowa, że ja sama się opiekuję zwierzętami, mąż nie musi. Zdarza się, że pies wyjdzie, zdarza się, że mąż wyjdzie z psem <laughs> na spacer najwyżej raz na jakiś czas i to wszystko. Katarzyna Nobis 6981. Skąd bierzesz siły do sprzątania, tak dokładnego sprzątania? No właśnie, ja nie uprawiam żadnego sportu, więc to jest mój wysiłek fizyczny. I tu mam takie pole do popisu, jeśli chodzi o aktywność fizyczną. Gdzie najczęściej robisz zakupy chemiczne do sprzątania? Wszystko kupuję w Rossmannie i najczęściej firmy Domol. Ile masz lat? 40. Milena Fu 7187. Jak wygląda Twoja pielęgnacja twarzy? Tak jak mówiłam, używam tylko kremu Nivea. Niestety żaden inny krem nie radzi sobie z niezwykle suchą skórą moją na twarzy. 79 Neska. Czy mówisz mężowi, że coś sobie kupiłaś? Spodnie Ekstra Kosmetyk. Jako że kupuję niezwykle rzadko cokolwiek i są to rzeczy w niskich cenach, to no, nie mam problemu z tym, żeby mężowi powiedzieć, że coś sobie kupiłam. No, bo może gdybym kupowała, wiecie, sobie coś częściej, <laughs> albo bym raz po raz zaszalała z wysoką ceną, to bym się bała powiedzieć i przyznać. No może gdzieś tam się coś zdarzało w historii naszego małżeństwa, że czegoś nie powiedziałam. Pewnie tak.
Ale na pewno nie na tym etapie, kiedy jestem teraz minimalistką i bardzo oszczędnie żyję. Od kilku lat, od dwóch ostatnich lat może tak naprawdę bardzo nakręciłam się na ten minimalizm i kupuję raczej coś, jak dopiero potrzebuję. Nie mam raczej tak, że ojej, jakie to jest piękne i wtedy kupuję, chociaż zdarza mi się, że tak bym właśnie chciała zrobić, ale wtedy no trudno, rozsądek bierze wtedy górę, a nie emocje i nie kupuję tych rzeczy. Jak dbasz o formę, ćwiczenia, dieta, chodzisz na zabiegi? Nie chodzę na żadne zabiegi, o formę w ogóle nie dbam, no niestety nie robię żadnych ćwiczeń, nie cierpię sportu, żadnego kompletnie, nie cierpię najdrobniejszego wysiłku fizycznego, nawet minimalnego. Jeśli chodzi o dietę, no to powiem Wam, że no jestem na diecie od powiedzmy miesiąca. Udało mi się zrzucić parę kilogramów i na razie będę na tej diecie dalej. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, co to jest za dieta, to jest to dieta klasyczna ZP, tak, żry i połowę, jak to się mówi, i nic więcej. Po prostu staram się jeść mniej i zdrowiej. Nie ma tutaj nic nadzwyczajnego. Czy Wasze dzieci dostają kieszonkowe? Już mówiłam. I czy spełniacie każde zachcianki? Nie, ale też nie powiem, że jesteśmy takimi mądrymi rodzicami, którzy o nie, tego nie dostaniesz, bo to jest zbyteczne albo coś. Zdarza nam się, że kupujemy jakąś głupią pierdołę albo jakąś głupią maskotkę córce, gdzie ma tych maskotek całe mnóstwo, ale ona też na nas nieraz coś tam wymusza, prosi, no i wtedy się łamiemy i kupujemy. No. Może opowiedz coś o swojej pracy na co dzień. Na co dzień pracowałam jako neurologopeda, pracowałam właśnie z osobami, najczęściej dziećmi, dorosłymi, niepełnosprawnymi. Jest to praca, która polega przede wszystkim na pomaganiu w komunikacji. Malwina Latko 476. Uwielbiasz czytać, ale jesteś też minimalistką, więc czy rozważasz sięganie do bibliotek po książki zamiast ich kupowania? Nie, na razie nie. Lubię to, że kiedy kupuję książkę, ona jest świeża, pachnie i przez nikogo wcześniej nie była czytana. A może lepszym rozwiązaniem byłoby korzystanie z czytnika e-booków? Czy o tym myślałaś? Tak, myślałam o tym, tylko ze względów ekologicznych byłabym gotowa się na to przenieść. Natomiast uwielbiam papier, uwielbiam zapach farby drukarskiej i nie zastąpi mi tego niestety ten czytnik. Nie przepadam za tymi czytnikami. Nie, na razie nie zrezygnuję z tradycyjnej książki. Na swoje usprawiedliwienie mam to, że wszystkie książki, które zakupuję, później sprzedaję je po 10 zł dalej, nie zatrzymuję ich w domu.
Jakiego gatunku książek nie lubisz czytać? Tutaj właśnie odpowiem troszkę inaczej. Ja lubię czytać tylko thrillery, horrory, poradniki. Wszystkich innych książek nie lubię czytać. Kiedyś zdarzało mi się, że czytałam jeszcze ewentualnie takie trochę obyczajowe, trochę smutne, tak jak te kwiaty na poddaszu, ale od kiedy weszłam w poradniki, horrory, thrillery, to od tamtej pory nie czytam już nic kompletnie innego. Tylko to. A, no i zdarzało mi się jeszcze takie, no ale to w formie poradników, książki takie dla aktywistów, dla wegan, o tym jak walczyć o prawa zwierząt, to jeszcze w tym temacie jeszcze zdarza mi się czytać książki jak najbardziej. Kiedy znajdujesz czas na czytanie? Praca, dom, zwierzęta, sprzątanie to sporo obowiązków. Jak znajdujesz czas na swoje pasje? Czy czytasz codziennie? Tak, czytam codziennie. Mam książkę przy sobie w torebce. Jak jestem na przystanku, jak jadę autobusem, jak czekam w kolejce do lekarza, jak czekam w kolejce nawet w sklepie, to wyciągam i przewertuję kilka stron szybko wzrokiem, to zdarzy mi się w ten sposób nawet kilka, kilkanaście stron nieraz przeczytać na szybko. Jak tak sobie policzymy te wszystkie momenty w ciągu dnia, to właśnie udaje się kilkadziesiąt do 100 stron dziennie nawet przeczytać. Czy jesteś osobą oszczędną, czy raczej lubisz wydawać? Jak wygląda u Was podział obowiązków budżetowych? Czy masz określony budżet na spożywkę, rachunki i przyjemności? Ale Wy macie te pytania z tym budżetem. Wy tak, nie wiem, ktoś prowadzi ten budżet naprawdę w domu? Ja nie wiem. Nie no, nie mamy nic takiego. Czytałam oczywiście takie poradniki kiedyś, że w jednej kopercie się trzyma na przykład, nie wiem, tam 200 zł, w drugiej 500, w trzeciej tam na przykład 600 i że jedna to jest na przykład na jedzenie, na leki, na coś tam. Nie, my nigdy czegoś takiego nie robiliśmy. Nie mamy właśnie takiego podziału. Może to jest błąd, łatwiej byłoby opanować i wtedy wiedzieć, na co konkretnie idą te pieniądze, ale nie prowadzimy żadnego budżetu, nie żadnego podliczenia, nikomu się nie chce takich rzeczy robić. Czy masz jakieś marzenia podróżnicze? Jeśli tak, to jakie kraje byś chciała odwiedzić? Chciałabym odwiedzić kraje skandynawskie, jeśli już, ale ogółem wszystko powstrzymuje mnie przed podróżami, jeśli chodzi o moje lęki związane z lataniem. Bardzo, bardzo mocno boję się latać samolotem. Wolę jeździć samochodem, znaczy być wożona samochodem, bo sama boję się prowadzić, mimo że mam prawo jazdy już od wielu lat. Zdarza mi się prowadzić auto, ale to <laughs> prowadzę wtedy auto zazwyczaj jak mąż wypije, to ja wtedy jestem kierowcą, a tak poza tym to nie siadam niestety za kółkiem i boję się. Tak samo właśnie, nie tak samo, jeszcze bardziej boję się latać samolotem, nie cierpię.
A tam to już w ogóle, bo wiecie, nie ma się w ogóle nad tym żadnej kontroli, jest się uzależnionym od jakiegoś człowieka, który tam siedzi za tymi sterami, nie wiadomo, co mu przyjdzie na myśl też, albo jakieś turbulencje, albo nie wiem, jakaś awaria samolotu, o Jezu, tfu, tfu, straszne rzeczy. Czy często odmawiasz sobie zakupu danej rzeczy, chociaż bardzo Ci się ta rzecz podoba? Jeśli tak, to jakie masz sposoby na powstrzymanie się od zakupów? Zdarza mi się, że powstrzymuję się od kupienia czegoś, co mi się podoba, ale jak to by powiedzieć, no właśnie przez to, że jestem minimalistką, to sobie myślę, że później będę i tak się chciała pozbyć tej rzeczy, bo ja wiem, jak to jest. Najpierw coś kupuję, bo mi się coś podoba, a potem sobie tak chodzę po mieszkaniu, myślę, czego by się pozbyć i czasami trafia się właśnie ta rzecz, którą jakiś czas temu, no powiedzmy rok temu kupiłam, a dzisiaj już jednak tej rzeczy nie chcę. I żeby sobie oszczędzić tego trudu później pozbywania się tego przedmiotu, sobie myślę, że łatwiej mi będzie go nie kupować. W tym roku wyjątkowo kupiłam sobie kilka ozdób wielkanocnych, o czym mówiłam w moim poprzednim, znaczy w moim ostatnim odcinku o sprzątaniu i dekorowaniu. Ale tak poza tym to no nie, raczej nie kupuję. Kiedyś kupowałam, lubiłam sobie zajść do Home & You albo do jeszcze innych tam sklepów sobie popatrzeć, co jest i się tak łamałam, coś kupowałam. A teraz po prostu już mi się nie chce patrzeć na te wszystkie kurzostójki, co zagracają mi półki i później mam tylko więcej roboty do sprzątania. I tak sobie właśnie też myślę, że jak nie będę miała tej rzeczy, to nie będę musiała jej czyścić, sprzątać, podnosić za każdym razem i to też dzięki temu właśnie sobie odpuszczam te zakupy. Alicja 99 1993. Co Panią motywuje w życiu? To jest trudne pytanie, ale chyba motywuje mnie rodzina do działania, do sprzątania, żeby było czysto w domu, do pracy, żeby mieć pieniądze na wspólne wakacje. To myślę, że taka chyba najszczersza jest odpowiedź. Ma Pani gorsze dni? Jak to wygląda i co Pani wtedy robi? Kiedy mam gorsze dni, to dzwonię do rodziców. Lubię sobie z nimi porozmawiać wtedy przez telefon. Albo bardzo lubię spędzić trochę więcej czasu z moimi dziećmi i mężem. Lubię wyjść z psem na spacer i uwielbiam sprzątać. Jak mam gorszy dzień, to zaczynam sprzątać i to mi naprawdę poprawia humor. Chodziła Pani do szkoły w Zielonej Górze? Tak, chodziłam. Tu w Zielonej Górze kończyłam podstawówkę, szkołę średnią i jedne ze studiów. Dlaczego Pani tak długo nie ma? To stare pytanie. <laughs> Już do Was wróciłam. Co poza statusem zawodowym chciałaby Pani zmienić? Miejsce zamieszkania. Nie chcę mieszkać w kamienicy z tym konserwatorem, z którym się ciągle kłócimy o wszystko. Chciałabym zmienić właśnie sobie przede wszystkim mieszkanie na maleńki domek, taki 100-metrowy. Nawet mniej mógłbym mieć. Taki mały domek z kawałkiem podwórka.
O czym Pani marzy i czy marzenia z przeszłości udało się spełnić? Czy okazały się błahe? Kiedyś czytałam moje stare pamiętniki. W jednym z pamiętników tam sprzed ponad 20 lat właśnie było napisane, że moim marzeniem jest mieszkać z Pawłem, czyli z moim mężem, i mieć z nim dzieci. No i okazało się, że słuchajcie, przeczytałam to w pamiętniku i okazało się, że to marzenie się spełniło. Paweł jest moim mężem, mamy dwoje wspaniałych dzieci, czyli marzenia się spełniają, warto mieć marzenia, warto w nie wierzyć. Bo nie okazały się błahe, to było bardzo ważne marzenie. A czy nadal o czymś marzę? Tak, no to o tym domku właśnie marzę, to takie moje marzenie. O, mamy wszystkie pytania, na wszystko odpowiedziałam. No słuchajcie, wyszedł bardzo, bardzo długi film z tego tutaj widzę. Może mam nadzieję, że sobie po prostu go słuchaliście w formie takiego audiobooka, dowiedzieliście się o mnie czegoś więcej. Jeżeli będą jakieś pytania się powtarzały nieraz pod filmami jakimiś moimi kolejnymi, to dzięki temu będę mogła tutaj odsyłać już do tego odcinka z pytaniami i odpowiedziami. Bardzo dziękuję tym, szczególnie osobom najbardziej wytrwałym, które tutaj do końca <laughs> oglądały i słuchały tego odcinka, bo to był taki trudny odcinek. W końcu nie dotyczył sprzątania, tylko takiego mojego życia prywatnego. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!